Jesteśmy na Zalewie Solińskim, akurat w Polańczyku, w Krośnieńskim Okręgowym Związku Żeglarskim, w ośrodku właśnie. I dosyć często spędzamy tutaj czas, jeżeli chodzi o żeglowanie, jak również czasem testowanie jachtów, tak jak dzisiaj nowy jacht Saturn 21, który nazywa się Korona od naszej pandemii. Taka trochę humorystyczna nazwa. A tu mamy Saturn 25L naszej produkcji. Nazwa Spider-Man. To jest 7,5 metra długości, czyli 25 stóp, 2,76 szerokości, wysokość stania 1,75 m. 6 osób może w nim wygodnie spać oraz przebywać na wodzie, taki troszeczkę hotelik. Następny jacht naszej produkcji to jest jacht Saturn 23 GT Pangea. To jest bardziej jacht sportowy, może nie tyle sportowy, co taki z żyłką sportową. Startuje w regatach, ale też bardzo wygodny jacht do turystyki. Podobnie jak jacht Vamot, tamten to już typowo zrobiony jest pod ściganie, pod regaty.
Ten housebocik też przez nas był montowany. Jest założony napęd elektryczny, wygodny, rodzinny jacht z napędem elektrycznym. Oczywiście ma jeszcze dodatkowy silnik spalinowy, taki awaryjny. Wewnątrz ma 4 miejsca do spania, jak również kabinę WC, kambuz, no i oczywiście ładny zewnętrzny kokpit do podróżowania. Na daszku kokpitu zamontowane są solary, które doładowują bezpośrednio baterię, także prawie nigdy nie brakuje mu prądu. No to jest jacht Saturn 21, długości 6,40, 6 metrów 40, 21 stóp, mierząc po angielsku. Jest to taka jednostka dla rodziny, niedużej rodziny, 2 plus 2, 2 plus 3. 5 osób może żeglować i ma właściwie wszelkie wygody. 4 miejsca do spania plus kambuzik. W wersji jeszcze produkujemy, gdzie jest kabina WC i koja rufowa. Tu są koje wzdłużne, także że 4 osoby mogą w niej bardzo wygodnie się przemieszczać i wypoczywać. Ten jacht już 10 lat temu był zaprojektowany i wykonany. Cieszy się dużą popularnością. Poza tym, tak jak pozostałe Saturny są, jest też dość szybki i w regatach jachtów kabinowych w polskich formułach w klasie T1, czyli najwolniejsza klasa turystyczna, startuje.